A tam może...
Czekaj, to gdzie ma być? Na długość ma być, tak? Tak?
Tak, tak. Jak najciaśniej się da. To jest pytanie, jak zrobić przejście wygodne do tego.
No i co? I co znajdą mury rzymskie, proszę ciebie, i sedes z koła? Się będą zajkuwać.
Raz, to się da zrobić wyżej, nie.
Ale, ale produkcja się
Ale no dobra, no aż tak się nie będziemy ściśniać, to zrobimy tak, żeby było...
Musimy.
Na razie, na razie...
Bo w tej chwili brakuje mi tam półtora metra na ostatni namiot, zakładając, że rozstawisz się tak. Jak mi zabierzesz tu dziesięć centymetrów, to to już jest porażka. No, ścian.
Tak po połowie weźmy centracką.
No i tam
Więcej nie trzeba,
Przecież Basia już tutaj tyle razy lepiła pejsy z nami, więc...
No to dobrze, bo ja...
jest, jest nas wystarczająco.
Tak, jakby, jest taka... jakby potrzeba była jakaś pomoc, to mówcie, to tam zawsze się kogoś tam pomoże do oddelegowania.
W wypadkach. A jeszcze...
Tomek przyjechał już czy nie? Jutro. Norbertem i Zaleszczakiem.
Nie, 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 ale czy...
A, Serbii. No. Nie pytałem się. No, miał przyjechać wczoraj. Norbert mówi, że z rana ma przyjechać, no ale ja nie wiem.
Tutaj zegarmistrzowskiej.
Ale wiesz co, pomysł, żeby zrobić taką klasyczną kotlinkę tylko na wysokości kotlince z tą
Proszę.
Tak, z tą konstrukcją, no.
konstrukcją, to byłaby to koniecznie.
I właściwych rozmiarów,
To bardzo fajnie. I
Moralną czy...
właściwych rozmiarów.
właściwy rozmiar.
Moralna przyjedzie z Kielc koło trzynastej.
Powiedzieć, że to jest taki mały, bo też to jest taki
Bo już jest
Aha, czyli na razie po prostu.
mniejszy, też było tam
zakupiona, ale musi
Rozumiem.
przecież parę.
No,
Powiedzieć, że jest taki
Teresa przywieźć.
były, oczywiście tak, a tu
mniejszy, a właściwie a stan,
Chciałam zorientować na, na tę
takie z tych, z tych większych.
stan,
porę.
Na razie na dzień dobry to trzeba sobie tam zabezpieczyć we własnym zakresie, a potem będzie.
standardowy. Zobaczcie. No nie, no teraz to już jest.
No jest lepiej, jest lepiej.
Ale słuchajcie, wczoraj jeszcze tu woda stała.
Wystygło.
A, a dwa dni palili, palili w tym...
Aha, no ale to jeszcze jest
Słońce w tej chwili.
Słońce to tam już w środek nie daje chyba.
To jest, to jest miękkie.
Nie, no tutaj.
To by trzeba jeszcze, ja myślę, że jutro cały dzień to trzeba by przeznaczyć na suszenie, żeby to dzisiaj poszło wam, kurczę, do jakiejś tam wys- wysokości sensownej.
Tak, tak, tak.
Jutro cały dzień suszyć i dopiero wtedy w sobotę, może nawet, nawet nie wiem, czy nie zrobić w taki sposób, jak żeśmy mówili, pamiętasz, żeby jednak czwartek, piątek i sobotę na budowę i suszenie, a dopiero w sobotę wieczorem go puścić, żeby przez noc go przepilnować i w niedzielę on by sobie dochodził.
I, i dopiero i dalej budować. Dalej budować. A wieczorem puścić. Mhm. Tak, tak. To i tak de facto będzie tylko wysuszenie i sprawdzenie, czy, no, czy on funkcjonuje na ciągu.
Mhm.
Tak, bo, to, bo, bo procesu tutaj,
Bo, bo tak żeśmy mówili, że może, może się okazać, że, że ten szyb jest na tyle potężny, że ten efekt tego cudu będzie tak mocny, że on się może rzeczywiście ciągnąć dobrze.
jeżeli będą, tutaj mamy pięćdziesiąt centymetrów, to dwa, dwa metry tutaj będą zupełnie wystarczające.
Dyszę?
Mniej więcej jest okej, tu mniej więcej. Dobra, wsuwaj dzióbkę. Pomóż mi wsunąć ten słup do środka.
Po tej linii. Po tej linii. Trzymasz?
Nie? Tak, nie wiem, czy linię masz przygotowaną, bo ja nie, nie, nie widzę w ogóle.
To wycofaj się.
No dobra, tam gdzie jest ten śled, tam ma być koniec kija.
Dobra, ja wejdę w to.
Dobra, no. Jeszcze trochę do tyłu, do siebie.
Trzymasz ono to czy nie? No. Na przykład. Tak, ale nikt nie naciąga. Co ty kakaj robisz? Ja klamki Nie, kakaj, spoko, weź dwie osoby, które będą naciągać ten klamki.
Ale skąd co go mamy złapać?
Tak, a dobra, tak, najbardziej ten. Nie, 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 kąt, sam róg.
Zewnętrzny.
Sam róg, ty masz też sam róg, ja wchodzę do środka i łapię na, na linię.
No to mów!
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, naciągaj, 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 naciągaj.
Dobra?
Trzyma?
Nie poleci.
O!
Pociągnij delikatnie mocno.
Nie, nie, nie tak mocno!
Nikt nie pociągnął nic.
Tak.
Nie, nie zdążyłem, nie zdążyłem dojść w ogóle.
Nikt nie ciągnął. Spokojnie, jeszcze dwa sekundy sobie
Teraz do mnie wskakujemy.
Raz go sam trzymam.
Ale dwóch
O, ale zajebał.
Do mnie już tam cofnąć, dobra.
Co dostałeś? Spierdolić.
To teraz z tej strony będziemy łapać, tak?
Czekajcie jeszcze raz.
Środek, środek jest to.
Nie!
Środek to jest to, tak.
Tak?
Cofam.
Nie, czekaj, do przodu.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Dobra.
Czekaj moment, bo to jest skręcone. Dobra, teraz.
Dobra, linia.
Już?
Czekaj, bo tu muszę złapać.
Teraz jak ja będę łapać, to ty wskakuj i będziemy, wiesz, przeciwwagi. Dobra. Już? Tak. No, wskakuj. Ja trzymam.
Równo, podnoś. Masz?
Tak. Ale trochę krzywo chyba jesteśmy.
Dobra, idziemy po kroku.
Stop, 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 stop. Bardziej do tyłu. Tutaj do liny musicie.
Dobra, ja o co chodzi. Czekaj. Idziesz, idziesz, idziesz. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie! Do mnie, kurwa, do mnie, prosto naprzód.
Już jest wolne, jeżeli chodzi o burgę. Można robić zdjęcie.
Daj przymierzyć.
No. Ale czad.
Ale laus, nie? Na Harley'a.
Nie, po prostu ziemniaki pospadają z wieży.
No, to jest to.
A patrz, już się, już się przymierza.
Co więcej, jest w pełni udokumentowane.
No dokładnie. Znaczy był jeden tylko znaleziony róg, nie? Trzy?
Co, Marcinku?
Kto ci dorobił?
Ciekaw jestem, co na to twoja żona. A ciekaw jestem, co na to twoja.
Co na to on?
Żeś się sam o to postarał.
Nie, ja tu uprzedzam sytuację po prostu. Nie ma mowy.
Nie, nie, wodzu, to on tobie doprawi.
Dobra.
Wygląda do... Wyglądasz dobrze. Wygląda dzikość plus pięć.
No, ale czadzik jest, nie?
Nie no, bramę po prostu biorę z, z, z paśki. Chodzę i się od...
No jest na tyle tego. No, liczyłem na sprzedaż.
Ostatecznie potem pociągnęli z cegły. Zaryzykujmy. A potem
Musiał ją tak schłodzić, a to wtedy też straci własności gminy.
Metr to będzie cudownie, a reszta polecimy z cegły. To jest chyba zero Bo wiesz, to, to nie jest tak, tylko wynika z tego, z tego mojego rysunku. To jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centymetrów u wylotu, wiesz?
Andrzeju? To średnica wewnętrzna no. jest taka, jak ja robiłem w Starachowicach, pamiętasz tego?
Średnica zewnętrzna jest siedemdziesiąt parę.
no, Z miarką chodzi.
No.
Ja nie mierzyłem go.
A to powinno być światło wylotu osiemdziesiąt.
sprawdzałem. No właśnie. Że i tak jest mniejszy.
I tak jest tak, wyraźnie mniejszy.
No, wewnętrzna jest taka jak w Starachowicach.
Tak. Za mało, za mało.
O, mama. <laughs> Ale orientacja.
Inną wiertarkę będzie
Dobrze, że się zorientowała.
Prawda? Nie wiem, czy się tutaj szybciej wierci. Zależy na czasie, nie?
A mogę jeszcze jednego?
Nie, już nie.
Nie,
już, już nie, bo, bo już idziemy.
Nie ma sprawy, tylko trzeba...
Nie ma już czasu, kotki.
No więc czas.
Dobra,
ale nie takiego nie rozpoczętego.
Ja tutaj jestem z wycieczką i, i myślę, jest tam.
Już wyjeżdżamy.
Nie, tylko będzie autokar.
Dobra.
Chyba już jest autokar, pakują się tam.
No właśnie. To...
Już kończę, już kończę.
Już pan kończy.
A na, najwyżej to se zawleczę.
A jak będzie miała?
No to powtórz teraz.
Pewien kucharz imieniem Barnaba chciał się przygotować królowi, no, swojemu przeorowi. I ten. I pomyślił się, że najbardziej lubi rybę, sierp,
Sieje,
sieje. I, i była tylko w tej, we Włoszech, jeziorze takim. Więc powiedział, że wyczuł, żeby na wtem pojawił się diabeł, podpisali taki traktat. Dobra. Barnabas chciał z diabłami. Wtedy umowa będzie nieważna.
I czym się to skończy?
Jedziemy, żeby usiąść, ale żeby to było wygodne, nie pod górę i z dołu, nie. W tą stronę. Wręcz trochę pod kątem, bo tam jest wyrównanie.
No, to wam się polepszyło.
No, to chcę próbować. To nie robił. Dzieci?
Tak.
Śmiesznie spacyfikowałeś całą grupę.
Mama będzie mieć prośbę.
E, ale słuchaj, pacyfikuj ich, potem będziemy ci zrzucać, jeśli chcesz ich pacyfikować, tak?
No to dobra, zadzwonię.
One są na pewno, bo sprawdzał.
Do góry to jak siatkę,
Sepioło sprawdzał, bo rozmawiałem z nim. Tylko żeby no po prostu je podrzucić. No i najpóźniej jutro, no do południa jakoś, bo dzisiaj już się obędziemy oczywiście bez tego.
Na ziemię.
Jak spadnie ze stołu, to trudno go to będzie znaleźć. Masz całkiem głęboko mi weszło. Nie słychać. Nie jak ten sztil, w którym tam...
Już troszeczkę już jest, ale teraz dopiero zaczyna ciąć, bo się dobrze na, nasączyła nitka bursztynem i zaczyna ciąć ten bursztyn, który się wsadza na nitkę, cząsteczki bursztynu. Oczywiście się pewnie przetrze za jakąś chwilę, ale zobaczymy, ile przetrze w tym czasie.
To tam, bo to te do wielokrotnego dopiero się pojawiają dwa to znaczy do piece, piece.
A dzień dobry, witamy, witamy serdecznie. A dzień dobry, panie dyrektorze, witamy. Jak się cieszymy, że państwa widzimy.
Ale, Ale my was widzimy bez przerwy, to nie za dużo tych spotkań.
Przywitamy się.
Bo myśmy państwo byli na takiej akcji u nas w Starachowicach.
Tak, ale to tylko niektóre dzieci, teraz mamy większość nowych, bo to nam się
Słoneczka, jak zresztą widać.
I my z wyprawy, bo byliśmy w Hucie, w starożytnej, średniowiecznej osadzie.
Mamy tu przewodnika.
Tak, ale my się z panem przyszliśmy przywitać.
Przywitać Dzień dobry, po starej znajomości.
I zaliczyliśmy zejście ze Świętego Krzyża tu do Nowej Słupi jako te pielgrzymy.
Zamordujecie te dzieci.
Oczywiście! Ale fajnie było? Tak! I przyszliśmy teraz co nieco się tutaj dowiedzieć pewnych rzeczy.
Sobie w tą glinę i wymieszało nogami.
by była zabawa.
Ale radość, radość.
To może poproście panią.
Może eksperyment zrobimy.
Tu jest potem rzeka, można się umyć.
Dobrze, to miło nam w takim razie, kochane słoneczka, odwracamy się tam do pani, która będzie nam różne fajne rzeczy
Rzeka najbardziej kusząca, Proszę bardzo, tu mamy wspaniałego przewodnika, pani, panią, która was poprowadzi po miejscu wyjątkowym,
które dopiero co powstało, zostało otwarte. Słoneczka, postarajcie się po tej, że tak powiem, trawce takiej nie chodzić z wielu różnych względów. Niech urośnie i niech wam się nie błocą buty. Tak? Dobrze.
Na jednej nodze dołączamy.
I bliżej pani, już cichutko.
Przed Słowianami, okres wpływu rzymskich. To są pierwsze wieki naszej ery. Tutaj zamieszkiwały takie ludy, które właśnie mieszkały w takich domach, zajmowały się rzemiosłem. Może sobie podejdźmy. Zobaczymy, jak wówczas ludzie mieszkali, w jakich domkach.
Ciężko idziemy.
Na przykład taki. Ten domek jest najmniejszy, widzicie, jest z drewna.
Kto zerknie, może przejść, żeby reszta mogła zerknąć, dobrze?
Pan spał.
I porównujcie sobie, jak wyglądały, bo tu mamy też taką osadę, jak byliśmy w osadzie parę godzin temu, prawda? Ale są różnice. Przyglądajcie się tym różnicom. Kto zerknie, przechodzi tu dalej, dobrze? Chodźcie.
Zobaczcie, dach jest pokryty, no właśnie, czym jest?
No czym? Kto powie?
Trawą, czyli?
Dach jest ze skóry, tam na tym domu, zobaczcie, na tej chacie. Nie, to jest...
Kto wie, kto wie?
Tam mamy chatę.
No.
No czym jest
Darnią, tak? No, wiecie, co to jest dar?
Kto wie, co to jest darnia? No to wam podpowiem. Wybierano ją najczęściej skąd? Z lasu. O, a dziewczynki, proszę tu przejść. Hej, hej, chodźcie. Dobrze. Rozryknęły. Odwróć się. Buty. A w skórze tu dziewczynka mała powiedziała, głośno powiedz.
Rymarz.
No właśnie, tak by można powiedzieć, że rymarz, prawda? Ja sobie pięknie brawo punkt, bo zapamiętałaś z poprzedniego miejsca. To idziemy dalej. Nie masz co robić? Nudzisz się?
Tutaj chata ma dach z trzciny. Jest trochę inna, czym się różni. Zobaczcie, jakie ma ściany. Te ściany są oblepione gliną, a pod nią jest plecionka, czyli taka ściana skonstruowana z witek wierzbowych splecionych ze sobą.
Oj, tu też ktoś mieszka.
Można, mam nadzieję, zajrzeć. To jest akurat budynek składający się z dwóch pomieszczeń. Może tam od tyłu można huknąć, bo tam też jest wejście drugie. Żeby tutaj nie przeszkadzać. To, to może.
No to chodź.
Nie, no co ty, no całkiem szczęśliwa, no ale potem się przygotował do eee...
Ewa, akurat mamy tyle czasu, żeby to obejrzeć i zdążyć. Nie ma. Nie ma. I pani też? Nie ma.
To dawno nie było.
Jakżeż nie? Byliśmy w lesie i dziki były.
Dzikie chłopy.
Wilki.
Dzikie chłopy, tylko się tak prze, przebierają.
Spytajcie pana ładnie, grzecznie, co pan robi.
A babram się w błocie.
Mogę ja też?
Pewnie.
Nie, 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 nie.
A nie to jedno. A ja?
Nie, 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 nie,
To takie... Mam taką traumę z dzieciństwa. W dzieciństwie mi nie pozwolono się babrać w błocie, to teraz mi tak.
nie. My byśmy się im chętnie pozwoliły pobabrać w błocie, gdyby nie to, że za, za niebawem będziemy musieli jechać.
A to co? Ubłocony to co? Też może jechać. To jest piec dymarski typu kotlinkowego. W takich piecach dwa tysiące lat temu pozyskiwano żelazo, czyli wytapiano żelazo. A tutaj mamy takie żu- żużle wykopane na miejscowych polach. Pozostałości po tych piecach sprzed dwóch tysięcy lat. Tutaj mamy nawet, widać, fragmenty cegieł. Czyli przepalona cegła, do której przywarł żużel. I to znaleziono w Pokrzywnicy tutaj niedaleko. O, tu, tutaj też jeszcze. A tutaj o, o wielkości dymarek świadczy na przykład wielkość tego kloca, który no jest dość zacny i nawet ma kształt.
Połóż to.
Czyli po prostu tutaj na samym dnie, w tej kotlince tak zwanej, po, po wytopieniu zostawał taki kloc zanieczyszczonego żelaza z żużlem i część tego żelaza pozyskiwano, a część zostawiano, bo po prostu nie opłacało się go już dalej eksploatować. No i tak mamy takich, takich kloców było, dymarek było około, no jak to teraz niedawno policzono, około prawie miliona. Wcześniej uważano, że siedemset tysięcy, tylko ze względu na to, że te piece były jednorazowego użytku. Także wypalono, rozbierano i budowano nowe, dlatego tu dużo ich było. Ale
Czyli były jakiego jednorazowego użytku.
jednorazowego, tak, rozbier... tak, przepalono.
Osobom, które z pasją i zamiłowaniem odtwarzają tą historię. Żebyście wy o niej pamiętali i nigdy nie zapomnieli.
No tak. No właśnie.
To podziękujemy bardzo panu, niech pan pracuje, życzymy owocnej pracy.
Proszę bardzo. A już prawie owoc się skończył, już prawie możemy.
Chodźcie.
Tak, słucham. O, dziękuję bardzo, obiad. Bardzo dobra informacja.
O, proszę, widzicie, jak pięknie.
A co będzie na obiad?
Nie wiem jeszcze, bo jeszcze nie, bo nie.
Hamburgery będą?
Raczej nie.
Cholera.
Będzie ten dzik z lasu.
Dzik, a ten dzik z lasu. No to już nie ma.
Dzieci, dlaczego tam nie podchodzą?
Ale podchodzimy tam, zajrzymy tobie, żeby wiedzieć, kochanie, żebyś wiedział coś niecoś. Tam, y...
Powoli.
I kto zobaczył, wycofuje się. Już mam buta z dwóch stron rozerwanego, z trzeciej nie chcesz rozerwać. Zobaczcie, jak pani jest ładnie ubrana. Przyjrzyjcie się tym strojom, ja wam polecam, żebyście się dobrze przyjrzały.
Ja to.
I co z tej gliny potem pan robi? Popatrzcie.
Cegły.
Cegły.
Wygodnie tak jest?
No myślę, że znacznie wygodniej niż trzeba byłoby się schylać i rękami, bo by bolał kręgosłup. A tak to zobaczcie, pani jest prosta.
Peeling jest darmowy.
Ćwiczy trzy całe mięśnie.
Na stopy.
Masaż piękny.
Tak.
E, okłady z gliny, słuchajcie, spa rewelacja po prostu. Widzicie?
Też bym tak chciała.
A panowie mają od razu piękne cegiełki i budują kolejny piec. I co będą robić w tym piecu? No dzieci, co wytapiać? Dzika? Żelazo, brawo, punkt masz. To piec do wytapiania żelaza, a nie do robienia placków. Idziemy dalej.